Pozdrawiamy z Rumunii, z Siedmiogrodu, z Transylwanii. Jesteśmy w Sibiu, a przed nami most kłamców. Słynny na cały świat. Z tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku. Tata jest z drugiej strony. Na tym moście powinien przemawiać Dareczek z Głuszycy. <laughs> On wiecznie kłamie. Most kłamców. Dziś sobota. Który dzisiaj mamy? dziewiąty lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Rumunia, most kłamców. Tatę będzie z drugiej strony widać. Teraz przejdziemy. Młode pary. Przejdziemy z drugiej strony, to będzie data. Tutaj przemawiał Ceaușescu. O, jest data. Rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty dziewiąty. Same Sibiu, starówka też jest piękna. No pięknie jak to w Siedmiogrodzie. Jeszcze rzut ostatni na most kłamców.